Pani Grażynko, wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Siema, ja nazywam się Filip Pikalski, a ten program to Pączek. Pączek pojawia się codziennie o godzinie 19 na YouTubie. Czas zacząć ten odcinek. Oj, te kobiety, te kobiety. Imieniny dziś obchodzą Arian, Herenia i Beata. Wszystkiego najlepszego! Dzisiejszym tematem jest sukienka, która wzbudziła wielką sensację w internecie. Sporną rzeczą jest kolor owej sukienki. Wszystkim facetom powiem, żeby było jasno, to jest sukienka. To nie jest spódnica, a to jest sukienka, tak? Pamiętacie różnicę, tak? Sukienka jest też tu, a spódnica jest tylko tam. Czy tam na odwrót, nie? Nie wiem czemu, ale nam facetom jest tak trudno odróżnić, jeżeli sukienka jest taka długa do kolan, nie? Odtąd do kostek takie długie, takie, to myślę, że to jest spódnica, nie wiem czemu. A jeżeli takie jest tu i takie krótkie, to sukienka. Dobra, to nie jest ważne. Tutaj po jednej stronie niech się ustawią osoby, które uważają, że to jest niebiesko-czarne. A tutaj niech się ustawią osoby, które uważają, że to jest biało-złote. I ja wędruję w tą stronę, ponieważ uważam, że ta sukienka jest biało-złota. Moja wina? Eksperci od razu się wypowiadają o jakichś soczewkach, źrenicach, w ogóle. W ogóle konstrukcja tego zdjęcia jest ciekawa. Z jednej strony widać, że to jest zdjęcie zrobione na zewnątrz i światło jest naturalne, ale z drugiej strony są elementy świadczące o tym, że jest to zdjęcie zrobione w pomieszczeniu. Więc nasze oko interpretuje oświetlenie w pewien sposób. Dlatego ci, którzy zinterpretowali, że ta sukienka jest zrobiona na zewnątrz w świetle dziennym, uważają, że jest biało-złota. A ci, którzy zinterpretowali, że zdjęcie tej sukienki zrobione jest w pomieszczeniu, uważają, że jest niebiesko-czarna. Jakiego byś sobie bajzlu narobił, gdybyś kupił swojej kobiecie na Dzień Kobiet taką sukienkę? Zobacz, kochanie, kupiłem ci taką sukienkę. Piękna biało-złota sukienka. Albert, nie rób sobie ze mnie żartów. To jest niebiesko-czarna, a wiesz, że ja bardzo źle wyglądam w niebieskim. No i masz ci los, związek się rozpada. Świętem na dziś jest oczywiście Dzień Kobiet! Kobiet! W komentarzach pod tym odcinkiem tu na dole napiszcie, czy ta sukienka jest biało-złota waszym zdaniem, czy niebiesko-czarna. Czy może widzicie tam jeszcze inne kolory? Ja tymczasem będę kończył ten dzisiejszy odcinek. Widzimy się jutro o godzinie 19. Właśnie zjadłeś pączka!